Cześć ludziska, z tej strony Maxim, witam Was w kolejnym rozpakowaniu paczki od widza. Tym razem Piotrek wysłał mi paczkę zupełnie niespodziewanie, nie mam pojęcia, co jest w środku. <laughs> Materiał będzie oczywiście nagrywany jednorazowo, bez żadnych cięć, nie da się, że tak powiem, zrobić replaya z otwarcia paczki, no chyba żebym chciał udawać i pakować to wszystko z powrotem. Paczkę otrzymałem wczoraj od Piotrka, za cholerę nie wiem, co tam jest w środku. Korciło mnie już wczoraj, ale wczoraj nie miałem możliwości nagrywania tego. O, widzicie, mój kot też jest ciekawy. Też by chciał zobaczyć, jak to tutaj wygląda. W każdym razie już korciło mnie wczoraj, żeby to otworzyć. Tak jak mówię, dopiero dzisiaj mam możliwość nagrywania jakiegokolwiek kamerą. Mam spokój w domu. Także przyjrzymy się, co tam w środku jest. W każdym razie Piotrek, dzięki wielkie za miły gest. A ja już tutaj z ciekawością postaram się otworzyć, zobaczyć, co tam jest w środku. Celowo nie pokazuję Wam danych adresowych, bo nie każdy sobie tego życzy, więc postaram się to tutaj zrobić, że tak powiem, gdzieś tam na kolanku. <clears throat> Sekunda. Oczywiście ciężko jak zwykle, bo jedną ręką trzymam kamerę. Musimy się tutaj dostać, bo ona, widzę, solidnie zapakowana, solidnie zabezpieczona. W międzyczasie dopowiem Wam, co się u mnie dzieje, bo dawno filmików nie wrzucałem, cały czas mam problemy z kompem. Prawdopodobnie ten filmik będę montował na laptopie od mojej kobiety. <clears throat> Dobra, już się dostałem. Pierwsza warstwa, że tak powiem, już zeszła. Cały czas mam problemy z kompem. Nie wiem, kiedy ten wróci. Kiedy wróci możliwość, że tak powiem, nagrywania filmików. Montażu przede wszystkim, bo nagrywać mogę, materiału mam nagranego, ale niestety przy montażu komp mi się wysypuje. Prawdopodobnie płyta główna bądź coś z zasilaczem. Nie mam za bardzo czasu, żeby nawet do niego zajrzeć, szczerze mówiąc. A w co gram, tak? W tej chwili tam gdzieś tam po kolei przechodzę różne tytuły na PlayStation 4 i teraz kończę na PlayStation 3 South Park Kijek Prawdy, który jest naprawdę bardzo fajnym tytułem, a jeżeli ktoś lubi uniwersum South Parku, to już całkiem powinien się rozpłynąć. Dobra, mamy paczuchę, tutaj drugi jakby poziom jej. Jak się tutaj do tego dostać? Zaraz zobaczymy, bo ona jest solidnie obklejona. Piotrek się postarał, żeby nic się nie zniszczyło podczas transportu. Wiadomo, jak Poczta Polska z paczkami różnie postępuje. Dobra, gdzie my tu coś mamy? Ja takie jakieś nożyczki, które miałem pod ręką, złapałem, może nie są za ostre. Zobaczmy. Ok.
Dobra. Jedną warstwę mamy już za sobą. Ohoho. Ja już tam coś zerknąłem, już coś widzę. Co może mi się spodobać? <laughs> Okej, otwieramy. Co my tu mamy? Ale zajebiście. <laughs> Mamy kartridże do Pegasusa. Ale będę miał co robić. Będę miał co do przeglądania. Tutaj widzę, że mamy jakąś składankę 59 in 1. Oczywiście to tutaj jest też subiektywny ten napis tutaj, bo <laughs> różnie bywa z tymi składankami. Niejednokrotnie piszą, że tych gier jest ileś tam, a tak naprawdę część gier się powtarza. Dobra, to tutaj widzę jedną składaneczkę. Jedziemy dalej. Tutaj mamy Ninja Cat. <laughs> Dobra, <laughs> ciekawie. Postaram się jeszcze po rozpakowaniu tego filmiku, znaczy po rozpakowaniu, po złożeniu tego filmiku, postaram się gdzieś tam podłączyć jakiegoś Pegasusa w jakimś innym filmiku, ale nie wiem, kiedy się to pojawił, bo tak jak mówię, mam problemy z montażem. Postaram się skręcić, jak te gierki wyglądają. Tutaj widzę cartridge 4 in 1, <laughs> super. Też oczywiście te kartridże są to wszystko podróby, tak, bo wiadomo, jak do Pegasusa, no to raczej nie było oryginalnych <laughs> kartridży z Nintendo. Dobra, mamy Tiny Toon, <clears throat> fajna gra. Kolejny tytuł, Lion King 3. Tutaj widzę też 3 w jednym, Tom i Jerry i Chip and Dale, też fajna gierka. <clears throat> Dobra, super. Kolejna składanka 103 in 1. Ja gdzieś tam cicho mam nadzieję, że któraś z tych składanek naprawdę będzie składanką typu 101 niepowtarzających się gier in one. Ale z tym było ciężko. Tutaj mamy Final Mission. Mnie zawsze śmieszyły tutaj na tych naklejkach te grafiki, które <laughs> niejednokrotnie kompletnie nie miały nic wspólnego z rzeczywistością. Tutaj mamy Toxic Crusaders. Ok. Zobaczmy dalej. Kolejna składanka 4 in 1. Oczywiście widzicie Sonic. <laughs> Tutaj Bugs Bunny, Power Rangers i FIFA Soccer, tak? No, <laughs> 9.8 jeszcze w dodatku. Tak, oczywiście, na pewno to tam jest. O, Kapitan Ameryka. Tu jest naprawdę bardzo fajna gierka. Tą grę, jak ona będzie na tym karcie, naprawdę polecam. Bardzo fajny tytuł na NES-a, tudzież właśnie na Pegasusa, gdzie na początku właśnie mogliśmy wybrać albo Kapitana Amerykę, albo Hawkeye'a. Bardzo fajnie graficznie to wyglądało na Pegasusie, bardzo fajnie i ciekawie się grało. Naprawdę polecam ten tytuł. Kolejne składanki. Tutaj ciężko mi cokolwiek powiedzieć, bo tak jak mówię, po tych obrazkach to tam tak naprawdę może być wszystko. Tutaj widzicie Mamy coś, co wygląda na kontrę pseudo. No zobaczymy, jak to będzie w rzeczywistości. Czyli kolejna składanka 60 ileś tam in one. Tutaj mamy 9999999 in one. Na pewno będzie to oczywiście fejkowana składanka. Te przeważnie składanki właśnie zawierające te naklejki, one przeważnie posiadają tam 10 gier, 6 gier powtarzających się, tak? <clears throat> Lecimy dalej. Tutaj kolejna składanka z cyklu 999999 in one. Mamy tutaj czołgi, Dr. Mario, tutaj też jakiś Wild Gunman. O, na pistolecik fajna gra. Patrzymy, co tam dalej. Super Mario, Dr. Mario, Duck Hunt, czyli też kolejny na pistolecik tytuł. I lecimy dalej. <clears throat> Tych kartridży jest naprawdę dużo. Cholera, nie spodziewałem się. Dzięki, Piotrek, naprawdę zrobiłeś mi fajną niespodziankę. <laughs> Będę miał co przeglądać na naprawdę długie godziny. Z tego, co tutaj widzę. Jak oczywiście będzie to wszystko działać. Tutaj widzę Zippy Racer, czołgi, F1 Race, Galaxian, też kultowa gra naprawdę. Super Mario kolejny, Road Fighter też bardzo dobry tytuł i Excite Bike też tytuł, który pamiętam i zagrywałem się w Pegasusie. Na Pegasusie. Zresztą za niedługo myślę, jak w końcu komp mi ruszy, postaram się w końcu zrobić moją historię gracza z grami do właśnie Pegasusa, do Pseudonesa. I na pewno tutaj ta baza tytułów pozwoli mi pokazać Wam te gry, które ja osobiście pamiętam. Tutaj widzę Popeye, też dobra gra, naprawdę dobra gra. No, ze Street Fightera, Jest tego tu znowu sporo. Dobra. Widziałem Hogan's Alley, Wild Gunman, różnie bywa. Tutaj Mario Rider, <laughs> to będzie ciekawe. Ale naprawdę tego jest mnóstwo. Kurczę, zaskoczyłeś mnie, Piotrek. Żółwie Ninja też byłem dobrym tytułem tutaj. Mario 6, no to już kosmos. <laughs> Okej, Final Mission. Ja lecę tak naprawdę dość szybko, bo nie chcę, żeby ten filmik był zbyt długi. Pokémony, Chip and Dale, Żółwie Ninja, Snow Brothers. Kurczę, ale tych kartów, nie wiem, skąd ty to wyczasnąłeś. Tu znowu jakiś super game, czyli też jakaś składanka. <clears throat> O, to jest kultowy tytuł. Green Beret. Oczywiście ciekawe, czy tam to jest, ale ja w Green Bereta bardzo zagrywałem się na swojej Atarynce, choć też miałem styczność w latach 80. zagrać na prawdziwym automacie arcade w ten tytuł. Też mocno kultowa gra, taka stricte wojenna, gdzie w prawą stronę zasuwamy wojakiem. O fuck, a tu jeszcze z boku są, naprawdę, kurde, jest tego sporo. Później to policzę na sam koniec, ile tych kartów jest. Tu jest Disneyland jakiś. Nie, Disney Plan. Okej, piątka. Dobra, lecimy dalej. Mickey Mouse 5.
Kolejna składanka z cyklu właśnie tam ileś in one, tutaj 500 in one. Felix the Cat, dwójka. Ok. 4 in 1. Tiny Toon, Ninja Cat, Double Dragon, dwójka i trójka. Double Dragon też seria mocno kultowych właśnie bijatyk chodzonych. Też swojego czasu zagrywałem się, czy nawet i na Amisi w Double Dragona. Dobra, lecimy dalej. Tu jakiś kart bez naklejki, czyli lubię takie rzeczy, bo mamy tutaj niespodziankę w środku. O, kolejne rzeczy. Tu będzie Circus Humble, czy jak to się tam nazywało, nie pamiętam. Też fajny tytuł. <laughs> Kontra. Jacyś karatecy, okej. Lecimy dalej. Bruce Lee 2. <laughs> To dla mnie tytuł abstrakcja. Tak naprawdę grałem tylko i wyłącznie w Bruce Lee 1, które na 8-bitowych komputerach, tu jeszcze Super Bruce Lee 2, które na 8-bitowych komputerach gdzieś tam triumfy miało, tak? Jeżeli chodzi o Bruce Lee. Przeszedłem tę grę wielokrotnie, jeżeli chodzi o jedynkę. O dwójce nigdy w życiu nie słyszałem, ale znając kwaśnookich braci, no cholera wie, co to tam będzie. <clears throat> O fuck. Tu jeszcze tego naprawdę jest sporo. 41 in 1. Tutaj widzę same jakieś gry sportowe według naklejki. Jakieś piłki nożne, futbol amerykański, golf, tenis, bilard, itp. Itd. Baseball. Tu kolejne 4 in 1, Mortal Kombat, Tiny Toon trójka, Contra dwójka i FIFA 2000. <laughs> Wierzycie, nie? Że tam jest FIFA 2000 na Pegasusie? Okej, jest śmiesznie. Harry Potter. To też jest ciekawe. To już nie te czasy, gdzie w ogóle gry na Pegasusa wychodziły. Aladdin trójka. Fajnie, bo widzę, że tutaj jest dużo platformówek, a naprawdę na Pegazie sporo było dobrych gier platformowych. Tutaj widzę Monster in My Pocket, Mickey's Safari, Safar, nie wiem, coś znowu wymyślili sobie Chińczycy. Tom i Jerry i Indiana Jones, ok. Young Indiana Jones, żeby nie było. Tutaj Pokémony. O, to jest ciekawy cartridge. Naprawdę. Pokémon Silver, Pokémon Blue, Pokémon Red i Pokémon Yellow. Naprawdę <laughs> ciekawe, czy to tam będzie. Wypas. Na pewno części z tych gier w ogóle nie widziałem, bo tych gier było sporo. Tutaj Race American, F1 Hero, Chase HQ i Ferrari, nie wiem, co to jest. Dobra, lecimy dalej. Tiger Heli.
Wow. Uwielbiam takie rzeczy, powiem wam szczerze. Tu kolejna składanka 35 in 1. Na pewno oczywiście na tych składankach gry się będą powtarzały, ale to jest nieważne. Chodzi mi składanka do składanki, tak? Na wielu z tych składankach będą, podejrzewam, te same tytuły. Tutaj też, czy jakaś piłka, kontra. Okej, lecimy. Ale tego sporo jest. Samurai Spirit, bomba. Kolejna składanka 3 w 1. Tutaj widzę Lion King 5, Power Rangers 2 i DuckTales jakiś. Okej. Darkwing Duck. O, zajebiście. Dobry tytuł. Lecę dalej. Kolejna składanka 4 in 1. King of Fighter. FIFA Soccer 99 niby, Adventure Island i Island i Tiny Toon trójka. I kolejna ze składanek 99999 in 1. Jakiś cartridge Mighty Morphin Super Power Rangers 2 Mega Hyper Super Duper. <laughs> Kolejna składanka 99999 in 1. <laughs> Zobaczmy, ile z tego będzie chodzić później. Silkworm też ciekawa, dobra gra. Też się zagrywałem swojego czasu. Dobra, lecimy dalej. Tu kolejna składanka 3 w 1, Tom i Jerry trójka, Contra i Jungle Bug. Book, Jungle Bug, ja też czytam, kurczę. <clears throat> Dobra, tutaj widzę Mortal Kombat 3. Nie widzę tutaj napisów, bo patrzę w kamerę. W LCD od kamery, World Rally Championship i coś tam jeszcze. Lost World, Lion King. Naprawdę super. Bardzo mnie cieszy, że dużo jest składanek i szczerze będę okropnie szczęśliwy, jak jedna z tych składanek będzie posiadała unikatowe gry, niepowtarzające się. Także to będzie dla mnie naprawdę wypas. Tutaj mamy jakiś English Language. Te przeważnie właśnie cartridge były dokładane do tych Pegasusów, w których mieliśmy właśnie te klawiatury, tak? Coś, co pokazywałem wcześniej. Tutaj widzicie jedna z pierwszych gier, tutaj gier, programów. Mamy keyboard exercise, czyli jakieś tam ćwiczenie na klawiaturze pisania, inne pierdołki. One właśnie wychodziły z tymi Pegasusami, że tak to nazwę oczywiście, w formie tych klawiatur. Tutaj mamy jakiś czteropak z samym Marianem. Super. I tutaj widzę Super Mario 9, Super Mario 16, Super Mario 14 i Super Naril 6. Ciekawe, Super Naril 6. No to oczywiście nie ma co wierzyć w te napisy, bo raczej Super Mario 14 i Super Mario 16 taka gra nigdy nie powstała, więc może to będzie jedna z kolejnych wariacji oryginalnego Super Mario.
Tutaj mamy High Game 1999 Zen Intergalactic Ninja. Dobra, tak to wygląda. Uwielbiam takie rzeczy, kurczę, robić. I tutaj też będzie właśnie kolejny cartridge z typu właśnie z tych Pegasusów z klawiaturą, czyli Typing School, widzę 1, 2, 3, inne tego typu rzeczy. Dobra. I tu widzę jakaś płytka bez obudowy do jakiegoś karta, czyli też jakiś cartridge niespodzianka. <laughs> Przy okazji możecie zobaczyć, ci, którzy nie widzieli nigdy, jak wygląda cartridge Pegasusowski w środku. Mamy pozalewane kilka rzeczy, chipów. Mamy kilka rezystorów. Jak widzicie, trochę ścieżek i piny. Fajnie, naprawdę Piotrek, dzięki za fajną niespodziankę. Tych kartridży jest naprawdę sporo. Ja tutaj postaram się jeszcze na sam koniec policzyć. Tutaj mamy 4, 5, 9, 10, 12, 15, 20, 25, 30, 35, 40. O fuck, będzie tego z 50. 44, 45, 50, 51, 52 karty plus ta płytka, czyli 53 kartridże. Naprawdę paczka zacna. Cholernie jeszcze raz tak jak dziękuję Ci. No i fajnie, że takie miłe gesty od czasu do czasu od Was otrzymuję. Część ludzi takie rzeczy by wyrzuciła gdzieś na śmietnik, a gdzieś tam mi na pewno się przyda to. Nie mówię, że do jakiegoś handlu czy coś w tym stylu, choć oczywiście jeżeli coś tam się będzie powtarzać, no nie twierdzę, nie będę tutaj udawał, że tego nie będę próbował wymienić, sprzedać za coś innego, czego jeszcze nie mam, ale naprawdę rewelacyjna kolekcja. 54 karty to naprawdę będę miał co robić. I tak jak mówię, jak tylko i wyłącznie będę miał taką możliwość, to postaram się podłączyć Pegaza i pokazać Wam przynajmniej część tutaj z tych gierek lub składanek, które się znajdują, bo przeglądanie tego wszystkiego na wizji podejrzewam, że zajęłoby kilka godzin, jeżeli mielibyśmy każdy cartridge włożyć i każdą grę sprawdzić, która znajduje się na cartridge'u, ale jak znajdę po prostu jakąś ciekawą kompilację tutaj, bądź też ciekawsze tytuły, to na pewno Wam je pokażę. No i oczywiście użyję ich w mojej historii gracza, bo na pewno będzie tam sporo gier, które wspominam naprawdę z nostalgią. Także jeszcze raz wielkie dzięki. Widzimy się <laughs> nie wiem kiedy, no nie obiecuję kiedy wrócę do kręcenia, jak tylko i wyłącznie albo kupię nowego kompa, albo zajmę się naprawą tego już wysłużonego 10-letniego mojego złomka.
Także ludziska, trzymajcie się. Na razie, do następnych filmików. Hej.